Zacznijmy od tego ostatniego zdania, nie licząc kobiet i dzieci. Gdybyśmy mieli ten cud rozmnożenia chleba dzisiaj w naszym kościele, no to mężczyzn pewnie jest mniej. Nie liczyłem, ale tak to pewnie statystycznie wychodzi, że o wiele więcej jest niewiast, dzieci może o tej porze nie. Ale tak czy siak, jeśli mamy 5000 mężczyzn, to spokojnie możemy liczyć 3 razy tyle niewiast, więc cud Pana Jezusa jest tym potężniejszy, tym większy. Ale zacznijmy od tego, że wszystko zaczyna się dosyć dziwacznie, bo Jezus, jak to Jezus, mówi rzeczy, które nie wydają nam się realne, nie wydają nam się odpowiednie, przynajmniej dla naszych warunków. No w porządku, może gdzieś indziej to by się jakoś nadawało, Panie Jezu, może ktoś inny by tak zrobił, ale tu nie bardzo. Bo kiedy uczniowie rozsądnie mówią Jezusowi, no wiesz co, jesteśmy na pustkowiu, tu nie ma ani sklepu, co oczywiste, ale też nie ma ludzi, jakichś domostw, którzy mogliby jedzenie dać czy sprzedać, więc każ tym tłumom, które cię słuchają, iść do wsi, póki jeszcze jest widno, żeby się gdzieś tam nie pozabijali na wertepach. I Jezus mówi pierwszą dziwaczną rzecz. Mówi, ale czemu mają odchodzić? No przecież wy możecie im dać jeść. No ale jak my? To jakbyś powiedział nam wcześniej, to byśmy wzięli więcej jedzenia. No to trzeba było jakoś się zorientować. A teraz w tym momencie mówisz nam, to wydajcie im jeść. Ale co mamy im dać? Jeśli jest 5000 mężczyzn, do tego kobiety, dzieci, no to myślę, że mamy spokojnie 20 parę tysięcy ludzi w tym tłumie. Uczniowie mają 5 chlebów i 2 ryby. To nie da rady, Panie Jezu, to się nie da zrobić. Ale kiedy Jezus mówi, wy dajcie im jeść, to nie ma na myśli mechanicznej czynności. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, rybka, chlebek. Jezus nigdy nie mówi o jakimś zewnętrznym działaniu. Jeśli daje nam jakiś nakaz, jeśli do czegoś nas popycha, to nigdy nie chodzi mu o to, że coś trzeba zrobić i cześć. Raczej ma na myśli, gdzie ja jestem w tej historii, gdzie ty mnie widzisz. Albo jak za 2 rozdziały zada to bardzo ważne pytanie, kim jestem dla ciebie, kim jestem dla was? I właściwie w każdym poleceniu czy zaproszeniu, wezwaniu Jezusa to pytanie brzmi, choć oczywiście ono się nie pojawia tak formalnie. Kiedy Jezus mówi, wydajcie im jeść, to ma na myśli, co zrobicie z tą trudną sytuacją, skoro ja jestem przy was.
I kiedy oni odpowiadają, no my nie mamy nic poza 5 chlebami i 2 rybami, Jezus mówi, to przynieście je. I każe, żeby ludzie usiedli na ziemi, na trawie. To jest drugie dziwaczne polecenie, bo jeśli nie ma jedzenia, to po co oni mają siadać? To po co robić im nadzieję? Bo w tych warunkach, jeśli rzeczywiście nakazuje się, słuchajcie, siadajcie i poczekajcie chwilę, no to jasne, że coś się wydarzy. To nie powiedzą zaraz, no dobrze, to teraz wstańcie i już sobie idźcie. Tylko jeśli macie usiąść, to coś otrzymacie. Ale uczniowie nie mają nic, co by wystarczyło dla tych tłumów. Ale czy to prawda, czy nie mają nic? No mają Jezusa. Tylko czy znają Go na tyle, że wierzą, że On może tak ogromną dysproporcję, tysiące ludzi i garstka jedzenia, że Jezus może coś poradzić. Ale Jezus może coś poradzić, bo jest Bogiem. Tak jak wczoraj odnowiliśmy naszą wiarę w to właśnie, że choć nie widzimy bóstwa Jezusa na co dzień, to wierzymy na podstawie tego, co mówi Ojciec o swoim Synu. Tak i dzisiaj mamy jakby pierwszy od razu moment, w którym nasza wiara jest wypróbowana. Bo wiele razy jesteśmy w sytuacji, gdzie naszych problemów jest przynajmniej 5000, nie licząc tych jeszcze, których nie zauważamy, a naszych zasobów, może siły, zdolności, zdrowia, pieniędzy, czasu, mamy 5 chlebów i 2 rybki. A nie wystarczy nawet dla nas samych, a co dopiero mówić o innych, o pomocy innym. Więc gdyby brać pod uwagę tylko to, co widzimy, to nie chcę was martwić, ale wasza sytuacja jest tragiczna. Moja zresztą prawdopodobnie też. Gdybyśmy byli pozostawieni sobie bez Pana Jezusa, to już jest po nas. Ale mamy Go. I jest naszą decyzją, czy chcemy wierzyć, że On jest kimś więcej niż rozumiemy, niż widzimy, niż doświadczyliśmy. Jest kimś więcej. I to jest trochę tak jak w pierwszym czytaniu, kiedy Izraelici domagają się od Mojżesza nie jedzenia, to jest ważne, oni się domagają mięsa, ponieważ otrzymali mannę, która utrzymuje ich przy życiu. Oni mają co jeść. Brakuje im smaków, brakuje im zaspokojenia ich oczekiwań, ich pragnień, które mogą być jak głód, mogą w nas rosnąć, ale głód jest czymś naturalnym, czymś, co musimy zaspokoić, bo umrzemy. Natomiast pewne pragnienia w nas, jakieś oczekiwania, pretensje nie są niczym dobrym i trzeba je trzymać na wodzy. To jest już nasze zadanie. Więc faktycznie Pan Bóg uczy swój lud żyć nie według żołądka, to znaczy nie według własnych pragnień, oczekiwań, ale według tego, co On mówi.
Żyć Jego Słowem. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ większą część naszego życia stanowią te momenty, w których nie doświadczamy Pana Boga bezpośrednio, w którym jesteśmy zdani na naszą wiarę. I jeśli ona nie jest wyrobiona, wytrenowana, mówiąc tak trochę po sportowemu, to będzie nam strasznie ciężko. Będziemy uznawać, że Pan Bóg nas nie kocha, że Go nie ma, że nie mamy mięsa, że znowu ta manna, która jest cudem swoją drogą, ale Izraelici już tego nie zauważają. Dlatego Pan Bóg zaprasza nas do używania naszej wiary jak najczęściej, po to, żebyśmy mogli doświadczać Go tam, gdzie Go nie widzimy czy nie odczytujemy zmysłami w taki sposób prosty, zwyczajny. I to jest wielka łaska, do której Pan Bóg nas zaprasza. Ale wiemy, że On jest dobry, bo tak jak Chrystus nie zostawił tych ludzi głodnych na pustkowiu, tak samo i nas będzie karmił swoją łaską. Być może nie w taki sposób widzialny, odczuwalny, ale mamy pewność, że jeśli jest Bogiem i jeśli jest dobry, jeśli nas kocha, a wierzymy w to głęboko, to nas nie zostawi. Niech On obdarzy was pokojem.